Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Mąż do pracy, a żona do opieki nad dziećmi. Ten model rodziny w dzisiejszych czasach występuje niezwykle rzadko. By zapewnić byt rodzinie, oboje rodzice muszą pracować. I tu pojawia się problem. Jak zapewnić opiekę nad dzieckiem? Dzięki funduszom europejskim coraz więcej przedszkoli żłobków otwiera się w regionie. Co zapewnia nie tylko profesjonalną opiekę nad dzieckiem, ale również daje szansę na rozwój osobisty i zawodowy rodzica.
Tutaj jest plus, że no, żłobek jest dofinansowany z Unii Europejskiej, więc nie ponoszą rodzice tak wysokich opłat.
Tak jak w przypadku pani Alicji Aumüller-Kuterby, mieszkanki Wielenia, a prywatnie mamy dwuipółletniej Helenki.
Jestem, jestem nauczycielem tutaj w gminnym przedszkolu.
Oraz pani Moniki Woźniak, mamy dwuletniego Filipa. Ich dzieci uczęszczają do nowoczesnego żłobka, co pozwoliło na powrót mam do pracy na pełnym etacie.
Bardzo duża szansa rozwoju zawodowego, powrotu do pracy, tak? Wcześniej nie było takiego miejsca w Wieleniu, był duży problem z opieką nad dziećmi i trzeba było sobie po prostu kombinować we własnym zakresie.
Finanse tutaj, jakie ponosimy, są bardzo niewielkie. Niania oczywiście wynosi wiele, wiele więcej kosztów, także, także naprawdę bardzo się cieszę z, tutaj z wybudowanego żłobka.
Wszystko dlatego, że w Wieleniu przy ulicy Sportowej otwarto właśnie nowy gminny żłobek. Placówka działa bezpośrednio w tym samym budynku co gminne przedszkole.
Gminy z terenu Wielkopolski bardzo chętnie korzystają z tego typu projektów.
Mówi wicemarszałek województwa wielkopolskiego Wojciech Jankowiak. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło prawie jeden i sześć miliona złotych.
Do tej pory zrealizowanych, sfinansowanych jest ich kilkadziesiąt. Dziś otwieramy żłobek w Wieleniu za kwotę półtora miliona złotych dofinansowania z Europejskiego Funduszu Społecznego. I jest to, można powiedzieć, takiej średniej wielkości projekt.
A inwestycja w żłobek to same zalety. Zyskują nie tylko rodzice, ale przede wszystkim najmłodsi, bo w żłobku po raz pierwszy dzieci spotykają się ze swoimi rówieśnikami.
Nie zawsze trzeba indywidualnie tym dzieckiem się zająć jeden na jeden, a czasami nawet lepiej dla dziecka, jeżeli ono jest w grupie i się uspołecznia już od pierwszych lat swojego życia.
Uważa Elżbieta Rybarczyk, burmistrz Wielenia. Nowoczesny żłobek to miejsce dla trzydziestu dwóch dzieci w wieku od dwudziestego tygodnia do trzech lat. W obiekcie są dwie sale oraz zaplecze sanitarne, wózkarnia, gabinet pielęgniarki czy pomieszczenie do wydawania posiłków.
Myślę, że dla mieszkańców jest to jedna z najważniejszych inwestycji, ponieważ w gminie Wieleń żłobka do tej pory nie było. Nigdy. Więc analizowaliśmy rynek, przeanalizowaliśmy również urodzenia dzieci I dopytaliśmy trochę mieszkańców, czy byłoby zainteresowanie takim obiektem i okazało się, że jest dość duże zainteresowanie.
A jak zapewniają eksperci, dostęp do opieki nad dzieckiem w żłobku jest niezwykle ważny, nie tylko dla dzieci, ale również dla rodziców.
Mówimy o takich podstawowych właściwie aktywnościach, bo musimy pracować, żeby, żeby mieć pieniądze na to, żeby utrzymać rodzinę. I nie tylko myślimy tutaj o potrzebach wyższego rzędu, ale też o tych bardzo podstawowych.
Mówi psycholog Natasza Chmielewska-Mazurek. Dlatego dostęp do publicznego żłobka w dzisiejszych czasach powinien być standardem, a nie komfortem, na który mogą pozwolić sobie tylko nieliczni lub najbogatsi.
Niedobór tych miejsc w żłobkach powoduje niesamowitą też presję i ogromny stres, bo bardzo trudno jest pogodzić, czy wymyśleć właściwie rodzicowi taki dobry plan na to, żeby móc pracować. Czyli myślimy sobie o aktywności, która jest taka bardzo podstawowa i niezbędna, o której wykonywanie musimy w tym przypadku powalczyć.
W tej materii z pomocną dłonią przychodzi Unia Europejska, bo w strategii Europa dwa tysiące dwadzieścia podkreślono duże znaczenie działań w zakresie zapewnienia dostępu do opieki nad dziećmi do lat trzech.
Europejski Fundusz Społeczny ma na celu głównie aktywizację zawodową społeczeństwa. To jest jeden z takich głównych celów tego funduszu.
Zapewnia Sylwia Wójcik z Departamentu Wdrażania Europejskiego Funduszu Społecznego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego. Na wsparcie aktywności zawodowej osób wyłączonych z rynku pracy z powodu opieki nad małymi dziećmi z funduszy europejskich przeznaczono już ponad czterdzieści cztery miliony złotych.
W związku z tym Zarząd Województwa Wielkopolskiego, że tak powiem, ogłosił dziewięć naborów, które, w których o dofinansowanie mogły ubiegać się początkowo wszystkie podmioty, które są zainteresowane, zainteresowane prowadzeniem opieki żłobkowej czy też opieki nad dzieckiem do lat trzech.
Wszystko to pozwoli na utworzenie docelowo pięciu tysięcy miejsc w żłobkach dla dzieci do lat trzech. W regionie już utworzono placówki dla trzech tysięcy dzieci. Łącznie na ten cel Zarząd Województwa Wielkopolskiego przeznaczył już sto czterdzieści cztery miliony złotych. Wszystko to sprawia, że o przyszłość nie mam się co martwić. Moje dzieci będą miały zapewnioną opiekę, a ja w tym czasie mogę wrócić do pracy. Kto wie, może dzięki temu dostanę upragniony awans i podwyżkę? Więcej informacji na temat możliwości harmonijnego rozwoju najmłodszych Wielkopolan już w najnowszym numerze e-magazynu Nasz Region. Fundusze unijne wsparły funkcjonowanie nie tylko żłobków czy przedszkoli, ale również rodzin zastępczych. E-magazyn dostępny jest na stronie w r p o kropka wielkopolskie kropka p l oraz portalach lokalnych.